Wybraliśmy.
Wyjątkowa dla Muzeum Narodowego jest wystawa o tytule Śpiąca Barbary Idzikowskiej. A dlaczego właśnie to dzieło jest wyjątkowe dla tego obiektu?
Jest to specjalnie dla naszej muzealnej przestrzeni skomponowana kompozycja szklana, złożona z dwóch elementów. Ogromnego, monumentalnego szklanego obrazu, na którym widnieje wizerunek twarzy bardzo pięknej kobiety. Artystka zainspirowała się tutaj rysunkiem renesansowego malarza Rafaela i przeniosła go w takiej zmonumentalizowanej wersji właśnie na swoje szklane dzieło. A drugim elementem tej instalacji pani Barbary Idzikowskiej jest postać, która jest częściowo materialna, częściowo niematerialna, która spoczywa na stalowym sarkofagu.
Artystka posiada własną technikę obróbki szkła. Korzysta ze specjalnych pieców, w których zgrzewa bardzo delikatnie cienkie szklane nitki. Jest to ogromnie trudna i długotrwała praca, ale efekt widoczny w muzeum pokazuje, że jest ona warta poświęconego czasu. Więcej na temat sztuki szkła można się było dowiedzieć podczas wykładu Eweliny Kwiatkowskiej. Przedstawiała ona nowoczesne metody pracy artystów z tym materiałem oraz ich najciekawsze prace. Można się było od niej dowiedzieć, w jakim kierunku zmierza ta gałąź sztuki.
Myślę, że dzisiaj ta sztuka szkła często też w jakiś sposób koloruje z tym, co dzieje się we współczesnym malarstwie albo rzeźbie. Nie jest już tak bardzo odseparowana, tak jak to było dawniej, z uwagi na technologię po prostu. Więc, więc dzisiaj znajdziemy i rzeźbiarskie formy, jak i takie właśnie pracowane na, na zimno, jak i te, które są formowane na, na gorąco czy metodą palnikową.
Muzeum odwiedził również znany polski grafik i malarz specjalizujący się w plakatach i rysunkach, Jan Jaromir Aleksiun. Artysta omawiał swoje prace przy okazji wystawy jego dzieł zatytułowanej Wycinki, przecinki, zaimki.
Dosłownie w pewnej chwili takie, takie słowa się pojawiły. Chociaż no, mogę powiedzieć, one w końcu tam gdzieś jakiś związek mają z tym, nawet powiedziałbym z techniką szkiców tych, które powstawały w stosunku do tych prac. Wycinanka, <laughs> więc tak można sobie dalej ciągnąć. No tam nie, nie, nie przywiązuję jakiejś wagi oczywiście, ale no, ten, kto, kto to przeczyta, to pewno ma jakieś pole. No. Stąd nie dziwię się pytaniom na, na ten temat.
Obydwie wystawy można oglądać do dziewiętnastego kwietnia. Warto przypomnieć, że nie trzeba czekać na specjalne okazje, aby móc za darmo zwiedzać Wrocławskie Muzeum Narodowe. Obiekt udostępnia swoje zbiory bez opłat w każdą sobotę. I zresztą nie tylko on. Muzeum Historyczne, Sztuki Mieszczańskiej, Archeologiczne czy Militariów. Wszystkie one mają wyznaczone terminy, w których zapraszają swoich gości za darmo. Wówczas jedyne, czego potrzeba, by odkrywać nasze dziedzictwo, to odrobina chęci i czasu.
Rybnica to niewielka wieś położona kilka kilometrów na północny zachód od Jeleniej Góry. Kursują tutaj pociągi P K P oraz autobusy P K S u. Miejscowość przynależy administracyjnie do gminy Stara Kamienica i posiada około siedmiuset stałych mieszkańców. Do ruin zamku w Rybnicy trafić jest raczej niełatwo. Szczątki zamkowych murów niezbyt widoczne są również z lotu ptaka i trudno je dostrzec na skalistym, mocno zalesionym wzgórzu wypiętrzonym nieopodal drogi łączącej Rybnicę ze Starą Kamienicą. Turysta, który indywidualnie zechce dotrzeć do zamkowych ruin, skazany będzie na posiadane przewodniki i mapy, własną orientację w dość trudnym terenie i ewentualne wskazówki napotkanych mieszkańców. Od głównej drogi do zamkowego wzgórza przejść trzeba kilkaset metrów, najpierw wąską asfaltową drogą pod wiaduktem kolejowym, a następnie polną drogą przechodzącą miejscami w krętą i grząską, ginącą niekiedy całkowicie w wysokiej trawie i gęstych zaroślach ścieżkę. Porastająca wzgórze gęstwa drzew i krzewów przesłania ruiny zamku tak skutecznie, że latem, nawet stojąc w odległości kilkudziesięciu metrów od poszukiwanego obiektu, trudno jest dostrzec jego mury. Zlokalizowanie obiektu nie kończy wcale trudności, na jakie skazany jest turysta. Ponieważ na wzgórze nie wiedzie żaden szlak czy ścieżka, skazani jesteśmy jeszcze na forsowanie strumyka i dość uciążliwe wdrapywanie się na porośniętą chaszczami górę. Wędrowiec, którego przeszkody te nie zniechęcą, po kilku lub kilkunastu minutach, w zależności od stopnia wytrenowania, ma szansę trafić do podnóża zamkowych ruin. Czas powstania budowli nie jest znany. Najprawdopodobniej pod koniec trzynastego wieku wzniesiona została tutaj rodowa siedziba wyraźnie zapisanej w historii Śląska rodziny von Reibnitz, która pojawia się w dokumentach datowanych na rok tysiąc dwieście osiemdziesiąty ósmy. Taką możliwość potwierdzać może data tysiąc dwieście trzydziesty czwarty, jaka do połowy osiemnastego wieku zdobiła jedną z zamkowych ścian.
Niepotwierdzone są informacje mówiące, że w tym właśnie miejscu stał do roku tysiąc trzysta sześćdziesiątego piątego klasztor Beginek, o którym do czasów współczesnych przetrwały jedynie legendy. Nie znajdują także dowodów wysuwane przez niektórych historyków przypuszczenia, że znajdowała się tutaj rezydencja króla czeskiego Karola czwartego. Istnienie w tym miejscu zamku bądź dworu po raz pierwszy znajduje swoje potwierdzenie w dokumentach z roku tysiąc trzysta sześćdziesiątego piątego, kiedy przebywać miał w Rybnicy wspomniany Karol czwarty. Budowla będąca w drugiej połowie czternastego wieku najprawdopodobniej własnością rycerza Mikołaja z Rybnicy została na początku następnego stulecia zniszczona i odbudowana w postaci dwupiętrowego kamiennego zamku najprawdopodobniej w szesnastym wieku i rozbudowana w siedemnastym. Rozkładu komnat wewnątrz ówczesnej budowli możemy się domyślać także dzisiaj. Na parterze funkcjonowały przeznaczone do różnych potrzeb mniejsze pomieszczenia. Natomiast duża, reprezentacyjna sala znajdowała się na pierwszym piętrze zamku, wzbogaconego w czasie rozbudowy także o niewielką, okrągłą wieżę wzniesioną w części zachodniej. Do połowy osiemnastego wieku zamek był własnością hrabiego Johanna von Zirotin, od którego budowlę nabył bogaty jeleniogórski kupiec Georg Friedrich Smith. To właśnie w czasie prac renowacyjnych wykonywanych z jego polecenia w roku tysiąc siedemset pięćdziesiątym na jednej z zamkowych ścian odkryto datę tysiąc dwieście trzydzieści cztery, która osiem lat później w czasie kolejnego remontu została zniszczona. Zamek jeszcze kilkakrotnie zmieniał właścicieli i był przebudowywany aż do pierwszej połowy dziewiętnastego wieku, kiedy został opuszczony i zaczął popadać w ruinę. Z historią budowli związanych jest wiele legend, z których jedna miała z pewnością dla zamku i odwiedzających jego ruiny poszukiwaczy skarbów niebagatelne znaczenie. Zgodnie z tym przekazem założycielem twierdzy był książę Redarów Rybin z rodu Bilugów, który uciekając po krwawej wojnie przed złaknionymi zemsty wrogami dotarł w okolice dzisiejszej Rybnicy.
Rybin, jak mówi legenda, był człowiekiem więcej niż majętnym. Przywiózł bowiem ze sobą złoty posąg Swarożyca i mnóstwo złota oraz klejnotów z pogańskiej świątyni. Skarb książę ukrył w podziemiach zamkowych, gdzie też pochować się kazał, pragnąc swego majątku także po śmierci pilnować. Jak niebezpieczna to była straż, mogli się przekonać wszyscy, którzy po skarb wyciągali chciwe ręce. Żadnemu z nich z zamkowych kazamatów z życiem ujść się nie udało. Ostatnim, który jakieś dwieście lat temu ośmielił się kopać w ruinach, był pewien pocztylion z Rybnicy. Wydobył on z gruzów złotą czaszkę misternej roboty, lecz kiedy z ziemi czyścił drogocenne znalezisko, z oczodołu złotego czerepu wypełzła duża biała żmija i ukąsiła nieszczęśnika, który zdążył jeszcze do wsi zejść.